Cześć, ja jestem Wydral, a to jest pierwszy film z mojego kanału. Na tym filmie chciałbym wam powiedzieć, jakie rzeczy będą nagrywane na moim kanale, jak się nazywam, ile mam lat, a resztę to już zobaczycie. Dobra, zacznijmy od przywitania się. Nazywam się Mateusz, mam 10 lat. Chodzę do szkoły podstawowej w Łodzi. Na swoim kanale chciałbym poruszyć różne serie, takie jak na przykład eksplorowanie różnych miejsc opuszczonych czy coś takiego. To będzie bardzo rzadko się pojawiało, ale mniejsza z tym. Na pewno będzie dużo gier różnych na telefon. Na pewno będziemy prowadzić długą serię z gry Chinago Train lub po prostu innych gier. Jeżeli podoba Ci się moja twórczość i pomysł na założenie kanału, to zostaw łapkę w górę albo subika.